Kochana mamo, niech ten wspaniały dzień na zawsze twe troski usunie w cień. Niech się śmieje do ciebie świat widmem szczęśliwych i długich lat. Wszystkiego najlepszego z okazji twojego święta.
Moja kochana mamusiu, to dla ciebie ten wierszyk, dla ciebie słońce i chmury, dla ciebie tęcze i wietrzyk, wiosną i latem kwiaty, jesienią liście jesienne. Bądź szczęśliwa, mamusiu, dziś, jutro, codziennie.
W każdej chwili i godzinie niech ci życie słodko płynie, niech ci dobry los obdarzy wszystkim, o czym tylko marzysz. Z okazji Dnia Matki, kochanej mamie wszystkiego, co najlepszego życzy Kamila.
Jedna noga przytupuje, druga noga kręci się. Rytm piosenki dobrze czuję, bo ja, mamo, tańczyć chcę. Znam dokładnie rock'n'rolla, tu i w górę ruszam się. Aż się poci kleje z czoła, bardzo staram się. Kocham cię, mamo, zawsze tak samo. Za to, że cię mam, za to kocham, kocham, kocham cię, mamo, zawsze tak samo. Za to, że cię mam, za to kocham, kocham, kocham.
Kochana mamo, gdy będę duży, to ci przywiozę małpeczkę z podróży. Długim ogonkiem to zwinne zwierzę będzie za ciebie zmywać talerze. Kochana mamo, gdy będę duży, to ci przywiozę wielbłąda z podróży. Na jego grzbiecie wielbłądzie siądziesz, aby do pracy mknąć na wielbłądzie. Kochana mamo, gdy będę duży, to ci przywiozę tłum zwierząt z podróży. Niech wszystkie ze mną mówią to samo, że bardzo ciebie kochamy, mamo.